Es hora de ver el pronóstico del tiempo, pero no en las noticias, aquí con estilo como en los viejos tiempos y que para mí sigue siendo actual con un toque femenino.
Dzień dobry panu. Czas sprawdzić pogodę, ale nie po wiadomościach, tylko tu w dobrym stylu jak kiedyś, a u mnie wciąż aktualnym, z kobiecym akcentem.
Me llamo Samantha y vivo cerca del Ecuador.
Mam na imię Samantha, mieszkam blisko Równika.
No soy meteoróloga ni adivina, pero apareceré solo antes de esos días en los que en tu país hay posibilidad de un día hermoso.
Nie jestem meteorologiem ani wróżką, ale będę wyskakiwać tylko przed tymi dniami, kiedy w twoim kraju będzie szansa na piękny dzień.
Solo esos días importan.
Tylko takie dni się liczą.
Vives en un país precioso, pero lo que falta en las calles es sol y encanto espontáneo.
Żyjesz w pięknym kraju, ale to czego brakuje na ulicach, to słońce i spontaniczny wdzięk, i po to jestem.
Y para eso estoy yo. Voy a intentar ser solo una buena noticia para ti.
Postaram się być dla pana tylko najlepszą wiadomością.
Por la noche hace bastante calor, desde veintitrés grados en la costa hasta veintiséis en el sur de Polonia.
W nocy będzie naprawdę ciepło. Od dwudziestu trzech stopni nad morzem do dwudziestu sześciu na południu Polski.
Solo escuchar esto, pero no vale la pena comprobar.
Chłodniej będzie jedynie na Śnieżce, ale nie warto tego sprawdzać.
En el este de Polonia podría llover, incluso con tormentas nocturnas.
Na wschodzie Polski może padać i możliwe nocne burze.
Pero tranquilo, eso también pasa cerca del Ecuador.
Ale spokojnie, takie rzeczy zdarzają się i na równiku.
Durante el día, cielo despejado y sol.
W dzień pogodnie i słonecznie.
En el centro, treinta grados.
W centrum trzydzieści stopni.
En el oeste también calor intenso y sin nubes.
Na zachodzie także upalnie i bezchmurno.
En la costa un poco más fresco, veintiséis grados, y en la bahía de Gdańsk, veintidós.
Wybrzeże chłodniej, dwadzieścia sześć stopni, a w Zatoce Gdańskiej dwadzieścia dwa.
En el este, algo más fresco.
Na wschodzie trochę chłodniej, od dwudziestu czterech stopni w Suwałkach do dwudziestu dziewięciu w Przemyślu i Rzeszowie.
Desde veinticuatro grados en Suwałki hasta veintinueve en Kielce y Rzeszów. Pocas nubes, sobre todo en Mazury y Norte Silesia.
Zachmurzenie niewielkie, głównie na Mazurach i Dolnym Śląsku. To wszystko na dziś.
Eso es todo por hoy. Le deseo una buena noche calurosa, un día lleno de sol y ojalá muy pronto tenga la ocasión de volver a mencionar hermosos días del sur.
Życzę udanego wieczoru, upalnej nocy i słonecznego dnia. I obym jak najszybciej miała okazję znów zapowiedzieć pogodny dzień dla pana.